Wiemy, że promocyjna cena telefonu wynosi sześćset sześćdziesiąt złotych. Pytamy, ile kosztował ten telefon przed dwudziestoprocentową obniżką ceny. To znaczy, że to sześćset sześćdziesiąt złotych stanowi osiemdziesiąt procent wyjściowej ceny, która oczywiście musiała być wyższa od tej, więc odpowiedź z punktu A to chyba żart. Odpowiedź z punktu B też jest stanowczo zbyt mała, bo zabraliśmy zaledwie dwadzieścia złotych z sześciuset osiemdziesięciu, co na pewno nie stanowi dwudziestu procent. Pozostały dwa wyniki do wytypowania. No i pierwsze, co robimy, to wyciągamy kalkulator i liczymy zero przecinek osiem, czyli osiemdziesiąt procent razy osiemset dwadzieścia pięć złotych. No i wyszło sześćset sześćdziesiąt złotych, także odpowiedź jest w punkcie C. Gdyby nie wyszła, no to wówczas metodą eliminacji mielibyśmy odpowiedź w punkcie D. Natomiast gdyby takie zadanie trafiło się jako zadanie otwarte, no to wówczas układamy następujące równanie. osiemdziesiąt procent razy nieznana cena C daje sześćset sześćdziesiąt złotych. Pomijamy jednostkę. Tu mamy zero przecinek osiem razy C, co daje sześćset sześćdziesiąt, więc dzielimy obie strony przez zero przecinek osiem. Cena to jest sześćset sześćdziesiąt podzielone przez zero przecinek osiem, no i oczywiście to możemy wykonać już na kalkulatorze. sześć sześć zero dzielimy przez zero przecinek osiem i wprost otrzymujemy wynik osiemset dwadzieścia pięć. To może jeszcze jedna próba przez tradycyjne proporcje sto procent to jest wyjściowa cena C, natomiast osiemdziesiąt procent to jest podana cena sześćset sześćdziesiąt złotych. W tej sytuacji C to będzie sześćset sześćdziesiąt razy sto procent dzielone przez osiemdziesiąt procent. To możemy wprost skrócić przez powiedzmy dziesięć procent, także to zniknie i dostaniemy sześć tysięcy sześćset dzielone przez osiem. Po wykonaniu tego rachunku oczywiście wychodzi kwota osiemset dwadzieścia pięć złotych.